Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłania się Wam serdecznie. Ja zapraszam znaki ziemskie, czyli Byk, Panna, Koziorożec na czytanie od 14 lutego 2022. Do kiedy nie mogę powiedzieć, bo to jest jednak energia i karty będą pokazywały sytuację, którą macie, na przykład jutro się może zadziać, pojutrze, ale będą też takie sytuacje, które się zadzieją dopiero za 2-3 tygodnie i co wtedy wielki ząg, prawda? Więc co, ja zaczynam od koziorożców, kończę na pannie, kochani. I teraz wszyscy razem, bo to musi być powiedziane, to jest czytanie jakie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, ale zwracajcie uwagę na wasze też i otoczenia, bo to może się liczyć też do waszego otoczenia, osoby, które do was też i przychodzą, więc miejcie tego też i świadomość. Więc co, zaczynamy. Koziorożec. Z karty są już potasowane i poproszone o waszą energię. Ja je jeszcze raz tego przetasuję. Koziorożec od 14 lutego 2022. Już chciałam wam tam dodać troszeczkę więcej tej daty. Latek by było. Koziorożec. Co u koziorożców się dzieje? Koziorożcy, teraz tak, konflikty. Możecie wy mieć konflikty nawet i w sobie. Możecie się kłócić z każdym, to jest raz. Ale w pracy rywalizacja może być serduszka. Jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, nie warto, dlatego że kochani, tutaj jest jedno i drugie. Jajko mądrzejsze od kury, każdy chce być mądry, ale serduszka nie jest warte, dlatego że wy lub wy i ta druga osoba macie możliwość, macie takie same znaki. Jedno i drugie możliwe, że nie popuści. Karty pokazują tutaj, że będziecie mieć do czynienia z osobą. Na początku, jeżeli to ma być urzędnik, będzie kłótnia, będzie rywalizacja, będziecie musieli się z czegoś też i tłumaczyć koziorożce. To jest raz. Dla niektórych kobiety, które się odcięliście od kogoś serca, tu będziecie mieć konflikt, co ja zrobiłam, nie napisał, czy coś z takich rzeczy. Następne, podczas jazdy uważajcie, młody policjant możliwe wyskoczy wam za krzaków i co wtedy zwracać uwagę, go się już nie da rady. On wie wszystko najlepiej, dlatego miejcie to też tego świadomość i jeździmy pomalutku, tak? Bo tutaj jest pokazane rondo, szybka jazda. Karty pokazują tutaj, że na waszej drodze, Boże, te włosy mnie gdzieś tutaj biorą. Słuchaj, psorki. Słuchajcie, na waszej drodze będzie osoba, która będzie tak wydzierała się, głośna. Jest to osoba starsza, taka znerwicowana. Taka osoba do was uderzy. Bierzcie uwagę tego, bo to jest osoba, która, kochani, no kłamie. Możliwe, że często też i pożycza pieniądze, bo nie ma tych pieniędzy. Sorki, kandorki. Emil, nie teraz.
Sorki. Kochani, na taką osobę. Druga rzecz jest taka, jest jakieś małżeństwo, para, które trzymają się razem. Jest mężczyzna, który jeździ, często jeździ do pracy, tu jest możliwe, że na dwa domy też robi coś z takich rzeczy. Tu on będzie miał wypadek, będzie szybko, znaczy wypadek, będzie to taki wypadek, możliwe, że coś się z krążeniem, akcja serca, bo to jest krew pokazana, dlatego jest takie możliwe, że tego szybka pomoc będzie też i potrzebna. Dlatego jest tu osoba taka, która narzuca komuś, bo to, bo tamto, i ten dla tego mężczyzny, bo tutaj jest pokazany mężczyzna, będzie już za dużo. Karty pokazują tutaj trudności, kochani. Trudności z chodzeniem, z działaniem, po prostu nawet i w pracy możecie, kiedy ja wyjdę z tej pracy, ja już mam dosyć, wam by było gdzieś indziej lepiej, z takich rzeczy z serca. Dlatego pomału, ostrożnie, jeżeli chcecie coś zmienić, to zmieńcie, tak? Karty pokazują teraz, są dwie opcje tutaj. Jeżeli jesteście w związkach, to ktoś was albo wasz brat, ktoś, na przykład i mąż ostro, ostro tak do was podchodzi, nie daje, nie przypisuje, no taki no chytrus, makwacz, za przeproszeniem. To jest osoba, nawet i seksu z tą osobą możecie nie mieć, bo on może nie chcieć, dlatego że on ma jakąś blokadę seksualną. Temu panu nie stoi już, to jest dla niektórych, nie idzie. To jest dla tych, że nie ma barabara rikitiki. To jest raz. Jeżeli mam połączyć, jeżeli taką osobę macie, to ta osoba możliwe będzie miała jakiś zabieg, coś z lekarzem związane. To jest raz. Druga rzecz jest taka, kobiety, które czekacie na jakiegoś rycerza na białym koniu, to lepiej niech nie przyjeżdża na białym, tylko na rudym koniu, dlatego, bo taka osoba do was jedzie. Jest to osoba, która no, do 40, jak nie ułoży sobie życia, o nie, to jest tak, jest to osoba, która po 40 układa sobie dopiero życie. I on możliwe, że może być z tamtą, z Helenką i tam z inną, ale on w ten sposób chyba, jak ja tak dobrze widzę i takie te, to jest to osoba, która w ten sposób wybierze swoją partnerkę, która no nie była taka, wiecie, no cicho, nikomu nic nie mów, o, w ten sposób powiem. No. Karty pokazują tutaj, że matka będzie miała konflikt z nauczycielem, z uczniami, coś możliwe, że z takich rzeczy będziecie mieć konflikt. Uważajcie na miejcie dużo wody, pijcie, dlatego że tutaj jest, że ktoś mało pije, tak? I tutaj będzie no straszne takie poparzenie.
To jest dwa. Druga rzecz jest taka, ktoś możliwe albo lampy, albo coś z naświetlaniem, możliwe, że to jest też i solarium. Jeżeli chodzi, uważaj, bo tutaj będzie jakieś niebezpieczeństwo. Karty pokazują tutaj do jakiejś kobiety będzie mężczyzna. Mężczyzna, który rzekomo ci coś zaoferuje. On ci nic nie zaoferuje. Jeżeli coś ci da, to ten prezent będzie bezcenny. Znaczy, to ten prezent będzie, kochani, dany, bo dany, nie będzie dany szczerze, o, na takiej zasadzie. Druga rzecz jest taka, jeżeli będziecie potrzebować pieniędzy, pieniążki się jakieś dla Was znajdą. Dla niektórych będziecie musieli albo wykupić jakieś papiery, coś z urzędnikiem jest, albo komuś zapłacić. Tu z takich rzeczy z sercem pokazują się. Teraz tak, komornika, jeżeli ktokolwiek ma, to ten komornik się teraz jakoś lada dzień odezwie. Karty pokazują tutaj i teraz tak, kurczę, szybkie działania, będziecie potrzebować pomocy, to Wam pomoc udzielą jacyś ludzie, a do osoby, do której dzwonicie lub wyślecie wiadomość, Wam nie pomoże. Ta osoba Wam nie pomoże, pomogą Wam jacyś osoby obce, tak? Możliwe, że coś się wydarzy koło pracy, te osoby Wam pomogą. Jeżeli chodzi o związki, karty pokazują tutaj, że jest pokazane poprzez zazdrość wszystko się zakończy. Jeżeli mam mówić, coś się wydarzy, coś się wydarzy tak nagle i co się wydarzy nagle, takie no trudności z krążeniem, tak jak powiedziałam, i z chodzeniem. Stany zapalne mogą być u Was. Jeżeli mam mówić, jeżeli ktoś podejrzewa kogoś o romans, to tutaj jest pokazane, że adwokat, jakieś inne rzeczy, takie sytuacje ktoś może wziąć, wynająć czy cokolwiek. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba, jest to osoba, która ma możliwość iścia do przodu, ale ma blokadę. Jest, cokolwiek się dzieje, ona idzie położyć się, idzie spać, albo cały dzień leży. Tu możliwość, żeby jakaś transformacja w tej osobie była, będzie, tylko ona musi też i chcieć, tak? Możliwe i tak jak ja to widzę, jest to osoba, która jest bardzo mocno leniwa. No, trzeba przy niej nawet i skarpety ubrać, powiedzieć, podać do stołu. To jest taka osoba. Jest to osoba, która nie nadaje się nawet i do pracy, albo mówi, że się nie nadaje ani tu, to jest po prostu tylko lenistwo. I z taką osobą będziecie mieć do czynienia. Karty pokazują tutaj, że albo nie wiem, jeżeli będziecie gdzieś na pogrzebie, bo tutaj jest pokazany pogrzeb, to możliwe brat czy ktoś będzie jakiś miał, albo jakaś osoba no, będzie działała i takie, no, będą te działania tej osoby takie Mało miłe, mało, takie najmądrzejsze, jajko mądrzejsze od kury, tak? O, z takich rzeczy. O, i to by było na tyle, koziorożce. Ja Wam ślicznie dziękuję. Ja zapraszam teraz byczki. Byk, osoba z poznaku byka. Co czeka osobę z poznaku byka? Byk, byk. Teraz byczki tak. Po pierwsze, albo wy, albo ktoś was będzie obserwował i w domu, na imprezę, czy cokolwiek, no imprezy będą. Możliwe, że wasze dziecko imprezuje, możliwe. Ale jeżeli tak, no to tutaj będą z nim kłopoty. Jeżeli mam mówić, Boże, zmieniam wątek. Jak nie wy imprezy czy spotkania, ktokolwiek do was przyjdzie, wasz syn, wasza córka lub na przykład wasz partner będzie komuś też docinał, tak, z takich rzeczy. Tutaj bym była, kochani, czujna i zwracała uwagę na wszystko, bo tutaj są niemiłe zagrania. Jeżeli mam mówić, możecie gdzieś się bawić, gdzie będą kamery, albo będzie ktoś też kamerował, albo jakieś zdjęcia. Zwracać uwagę, bo to mogą iść dalej też i te zdjęcia. Karty pokazują złodzieja, kochani, więc byczki musicie uważać na złodzieja. Jest to osoba nie tylko młoda, ale jest to osoba, która głośno mówi, słucha muzyki głośnej, non stop się czegoś czepia. Tu karty to są jeszcze pieniądze, czyli jeżeli ktoś Wam będzie chciał coś ukraść czy cokolwiek, no to będzie ostra. Dwie siły, no jedno i drugie bardzo silne. Karty pokazują tutaj, że jakaś osoba będzie szukała jakichś papierów, decyzji, coś związane z dzieckiem, możliwe jakiegoś aktu urodzenia z takich rzeczy będzie związane. I teraz tak, jakaś kobieta jest możliwe bita przez syna, przez jakąś osobę, ktoś ma przemoc, możliwe, że ktoś musi dać. To tu karty pokazują, że ktoś z Twoich znajomych, ktoś, kto przyjdzie do Ciebie, Ci może pomóc, tylko powiedz, możliwe, że z tą osobą masz brak kontaktu, nie rozmawiasz już z nią. Tu karty pokazują sprawy urzędowe, kochani. Jeżeli macie takie sprawy urzędowe, to jest kobieta, która jest na właściwym tropie i ona Wam też i serca dużo podpowie, pomoże. Adwokat, sprawy urzędowe, to już to powiedziałam. Teraz tak, jakaś kobieta odbierze telefon. I teraz tak, albo ty się po prostu zablokujesz, po prostu odetniesz, albo ta osoba się od ciebie odcięła. Karty pokazują tutaj, że i będziesz w stanie poznać jakąś prawdę, jakaś tajemnica wyjdzie na światło dzienne i to będzie tajemnica przez komunikację. Karty pokazują tutaj, że ktoś do Was się odezwie, ktoś, kto robi rzęsy, ktoś, kto maluje, robi zdjęcia i tak coś z urodą, Nawet i jakieś tam botoksy i te inne rzeczy te. Jakaś osoba się weźmie. Zwracać uwagę, bo ona, powiecie, że ona jest miła, a to będzie osoba, która sama będzie miała problem i teraz tak, albo ona będzie chciała, żebyście wy jej pomogli, albo coś zrobi nie fair wobec was. I to jest raz. Druga rzecz jest taka, karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał wycinkę na raka. Tutaj jest bardziej pokazane no, grzyb, tak? Dlatego, albo to jest stan zapalny też i z tych, dlatego ja bym zwracać uwagę cokolwiek, tak? Nie brać antybiotyków czy cokolwiek, jak to jest coś tam grzybiczne czy cokolwiek, to lekarz jakiś tam no da. Ja osobiście ja się leczę naturalnie i z takich rzeczy, dlatego ja antybiotyków w ogóle, o Jezu, i kiedy ja brałam, dlatego ja też bym odradzała z serca. Bo coś jest, albo to będzie wycinka związana, że ktoś ma cały czas też i stany zapalne. Teraz tak, jakaś kobieta komuś z bliska, z rodziny czy cokolwiek będzie pomagała, albo piszesz jakieś papiery jej do urzędów, do sądów, takie ta osoba będzie miała do ciebie jeszcze no nieraz też i pretensje. Karty pokazują tutaj, że na waszej drodze stanie lub jest, tak? Albo to wy jesteście osoba, która zrobi wszystko dla swojej korzyści. Jest to osoba fałszywa, jest to osoba, która no, ona by sprzedała własną mamę. Tutaj ja bym na tą osobę uważała. Tak, i jest to kobieta, która będzie jechała z wami. Możliwe, że będzie kupno auta, naprawa auta, coś z autem lub gdzieś dalej. Tutaj ktoś będzie chciał wycyckać od kogoś też i pieniądze. Karty pokazują tutaj, to są dwa charaktery, dwie twarzy będzie miała i to jest właśnie z tą związaną kartą, dlatego serduszka uważajcie. Ja powiem Wam szczerze, uważajcie na osoby do 35 roku życia. To są osoby, które są bardzo inteligentne, które mogą też zawrócić Waszemu partnerowi w głowie. Tu ostrożnie. Karty pokazują tutaj, że jakiś wyjazd będzie ktoś miał. Ten wyjazd będzie no, troszeczkę daleko poza miasto, możliwe jeszcze dalej. Tu jakieś decyzje i sprawy będziecie musieli też serduszka pozałatwiać. Ktoś ma jakiś plan wobec Was. Możliwe, że macie mężczyznę, który jest kierowcą. Możliwe, że ten mężczyzna albo poznaliście ten mężczyzna do Was, no napisze lub będzie chciał się też i spotkać. Ja jeszcze dopytam tutaj te same karty.
Kochani, ja Wam coś powiem. Jest jakaś osoba, która jest dla Was toksyczna. Jest to taki tyran. Jest to osoba, która lubi, możliwe macie, lubi seks takie, no, że wy powiecie, no cholera jasna, jak ja, lubi zabawki, jakieś takich rzeczy. No to ja bym tu uważała, zmieńcie kierunek, dlatego że pokazana jest ciąża. I ja bym tego, no ja, jeżeli chcecie, to idźcie, ale ja bym nie szła, dlatego że tutaj jest pokazana ciąża i jakaś choroba, które mam połączyć z tymi tutaj, to jest pokazana, kochani, choroba. Więc co niektóre osoby możecie się dowiedzieć o swoich bliskich, że ktoś też zachoruje, ktoś z takich rzeczy. Karty pokazują, że ktoś wychodzi z jakiegoś dołka finansowego. To jest raz. Jeżeli macie jakieś fajne projekty, jakieś plany, idźcie, róbcie, twórzcie, działajcie, tylko nikomu nic nie mówić, róbcie i działajcie, dlatego że to jest czas no, spełnienia. Ktoś się do Was odezwie wieczorową lub rankiem, nad ranem nagle powie, ja jestem chory, nie idę do pracy. To na pewno będzie kobieta. To będzie ona jest, żyje w iluzji, ona ma takie, możliwe, bardziej widzę to skorpionów, tak? No, ale niekoniecznie. Tutaj bym uważała, dlatego że jest to osoba, która jest leniem, ale no z byle czego też zrobi widły. To jest raz. Dla niektórych możecie się dowiedzieć, że wasza dobra znajoma jest też i poważnie chora, coś z takich rzeczy. Moi drodzy, ja Wam ślicznie dziękuję i ja zapraszam teraz panny. Panna. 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 Co czeka sobie spod znaku panny? Okej, okej. O, jakiś brak z tego był. Panna. Ta sama karta wyleciała. Teraz tak, dla niektórych za 9 dni ktoś się do Was, u Was pojawi. Możliwe, że jakieś wiadomości będziecie mieć. Jeżeli chodzi, to będzie to mężczyzna, który raz się pojawia, raz się znika. To jest raz. Możliwe, że brat do Was odezwie się lub osoba, z którą nie mieliście kontaktu. To jest osoba, która do Was no, zadzwoni, poinformuje Was o czymś. Na pewno mogę powiedzieć, na pewno jestem przekonana w 300% panny, że co niektóre osoby w ciągu 9 do 19 dni, ale bardziej widzę 9, poznacie jakąś traumę, chciałam powiedzieć, prawdę, kochani. Czyli ktoś pozna jakąś prawdę. Karty pokazują, że jest jakiś mężczyzna, który skrywa jakieś tajemnice. Jest to możliwe baran, lew, strzelec, jest to facet, który jest taki, no cześć, powiem ci, nie chce mi się, mam tak przesrane, to, tamto, to jest facet, który kochani, skrywa tajemnicę. Jest to facet, który lubi być sam, by się zamknął w domu, by w ogóle nie wychodził i swoją rodzinę czy dziecko tak samo, tak? Jest to facet, który no, boi się no, wszystkiego, tak? Żeby nie być chorym z takich rzeczy. Druga rzecz jest taka, jakaś kobieta czeka na pieniądze, tu jeszcze troszeczkę poczekasz, bo jest jakaś urzędniczka, która możliwe cię no, od góry do dołu sprawdza. Jeżeli nie, to taką osobę będziesz miała i tutaj coś będzie, ktoś będzie chciał wszystkie no, papiery z takich rzeczy. Jeżeli staracie się o jakieś papiery z urzędu, będzie coś negatywne, ktoś będzie szedł do góry, żeby coś wyjaśnić, no to ja już Wam powiem, że Wy możecie być wtedy w szoku, a to będzie na Was, czyli jest jakaś, kochani, pomyłka. I teraz to jest najlepsze, karty pokazują tutaj, że w ciągu 8 dni jakieś zwierzątko jedzie na zabieg. Możliwe, że coś będzie też i ze zwierzątkiem. Zwracajcie uwagę na szaleńca, nawet to możliwe być wasz partner, osoba, która nie wiadomo jak, skąd wynurza się i pretensje, to, tamto, za chwilę, oj, oj, to jest szaleniec, tak? Tutaj na taką osobę zwracać uwagę. Jeżeli mam połączyć, ktoś kogoś będzie też mówił, a idź to zrób, czy cokolwiek, jest to osoba, przez którą będziecie mieć, kochani, mówcie mi, cały czas jakieś problemy. Jeżeli chodzi o zwolnienie lekarskie, ktoś bierze zwolnienie lekarskie na dziecko i jest tutaj osoba, dziecko lub ten szaleniec, który lubi tylko odpoczywać, lubi spać, coś z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj w środę możliwe będzie jakieś związane zagrożenie z osobą, która no, cicho nic nie mówi, jest to osoba, no, do której no, cały czas trzeba pracować nad nią, o, z takich rzeczy. To karty pokazują, że zagrożenie jest, szyba czy coś takiego zostanie wybitego, czyli będziecie rozmawiać z kimś i komuś będziecie coś wysyłać. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta i dziecko, możliwe, że to jest córka. Ktoś będzie albo zostanie w domu, a partner gdzieś pojedzie, albo wy pojedziecie z córką gdzieś dalej lub z dzieckiem dalej, kochani. Ktoś zostaje w domu, tak? Ktoś po prostu musi, nie wiem, pracować, albo ktoś, kto jest w domu, to robi swoje takie, jak to mam powiedzieć, hobby, o, albo musi pewne prace wykonać, czy coś z takich rzeczy. Karty pokazują tutaj, że jakieś dziecko jedzie na operację, będzie miało operację, zabieg, możliwe, że złamanie z takich, o, ale będzie ok.
I to by było na tyle, kochani. Moi drodzy, ja Wam życzę dużo zdrówka. Jeżeli jest zdrówko i potem będzie szczęście, to i przyjdzie, kochani, miłość. I tego Wam życzę z całego serca. I co? I zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.